Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na konferencji prasowej w związku jak gdyby z naszymi festiwalami w Nadmorskim Parku Kultury. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty, mamy dużo zmian i na terenie, i w tym wszystkim, co, co festiwale będą proponowały w tym roku. Zaczyna od pierwszej zmiany, najważniejszej zmiany, czyli rozpoczynamy od Sun Festiwalu. Po raz pierwszy w historii przełożyliśmy datę ze względu na prośbę wszystkich menadżerów, większości menadżerów artystów. Sunrise zmienił swoją datę na pierwszy, trzeci sierpnia i, i ostatnia data jest dla Baltic Drive, czyli ósmy, ósmy, dziesiąty sierpnia. Tak więc rozpoczynamy, proszę Państwa, od Sun Festiwalu. Oczywiście młodzieżowy, fantastyczny festiwal. Potrwa trzy dni na scenach od dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego lipca e, będzie miało występ około czterdziestu artystów. I pierwsza, najważniejsza rzecz, którą dzisiaj, dzisiaj tak naprawdę ogłaszamy, to to, że w czwartek chcielibyśmy przywitać się z miastem. Dodatkowy, specjalny dzień chcemy wyprodukować i wszyscy posiadacze karty mieszkańca w czwartek będą mieli na tą kartę mieszkańca wstęp e, za darmo. To będzie taki dzień przywitania, jaki chcieliśmy, chcieliśmy zrobić. E, oczywiście będą występy e, bardzo dużych gwiazd, między innymi, muszę tutaj spojrzeć w moją, w moją rozpiskę, finałowy koncert trasy, wszystko jest połączone, Gipsa e, i Opała oraz jedyny festiwalowy koncert Power Beats Orkiestra, gdzie gościnnie wystąpią między innymi Ewa Farna, Roxy Węgiel czy Mister Polska. Tego dnia odbędzie się również największa w Polsce bitwa freestyle'owa na festiwalu. Po naszym bardzo dużym, bardzo dużym before party w Warszawie szóstego czerwca w Niuansie właśnie zostaną wyłonieni finaliści, którzy trafią tutaj do nas, do nas właśnie w czwartek. To będzie taki dzień, który oczywiście festiwalowicze, czyli ci wszyscy, którzy zakupili karnety na dwa dni, ten trzeci dzień dostaną właśnie gratis, natomiast oczywiście ci wszyscy, którzy nie posiadają karty mieszkańca, będą mogli zakupić normalny bilet, normalny bilet na festiwal. Sun Festival oczywiście to też e, gwiazdy, gwiazdy zagraniczne. W tym roku dwie bardzo duże gwiazdy, jedna, e, jedna i druga amerykańska. Joe Badass e, to jest jedna z najgorętszych postaci nowojorskiego rapu, a drugi to wokalista, który nie schodzi w ostatnich latach z pierwszych stron wszystkich list przebojów i oczywiście jest w, w ostatnim, nazwijmy to, nagraniu w duecie razem z Kanye Westem i to jest dziś bardzo mocny, nazwijmy to, <clears throat> preludium do tego, że właśnie na tego artystę przyjedzie bardzo dużo, bardzo dużo ludzi. W tym roku na scenach oczywiście w Kołobrzegu zobaczymy od ponad czterdziestu artystów. Przede wszystkim jest to oczywiście esencja polskich, polskich raperów, między innymi Oki, Sobel, O co chodzi Jano Rapowanie, Szpaku, White dwa jeden jeden pięć, Bambi, Kuban czy oczywiście Problem. Jeżeli chodzi o sam festiwal, do tej pory graliśmy przez trzy dni, był to piątek, sobota i niedziela. Ze względu na to, że patrzymy na to troszeczkę rozwojowo, zmieniliśmy jak gdyby tą formułę do dwóch dni prawdziwego festiwalu, a ten jeden dodatkowy jako przywitanie się właśnie z miastem, czyli ten czwartek, który potrwa do około tam godziny dwunastej pierwszej, żeby aż tak mocno nie rozgrzewać jak gdyby sytuacji związanej z, z festiwalem. Jeżeli chodzi o y, oczywiście sam festiwal, czyli ten pierwszy festiwal, to już powstaje całe miasteczko festiwalowe, mówię tutaj o polu namiotowym, Sun City. Startują oczywiście codzienne afterparty. Tutaj naszym partnerem medialnym przy Sun Festiwalu jest Radio S K, więc cały ich anturaż związany z tym grającym autobusem, wszystkimi before partami będzie, będzie tutaj jak gdyby razem z nami. I festiwal kończy się w niedzielę nad ranem. Rozpoczyna się potężna przebudowa. E, oczywiście mamy na to, e, mamy na to sześć dni, e, bo w czwartek witamy pierwszych klientów Sunrise Festival. Sunrise Festival e, rozpoczyna się w tym roku pierwszego sierpnia, ale oczywiście trzydziestego pierwszego już e, mogą nasi pierwsi uczestnicy festiwalowi przyjechać w czwartek. E, oczywiście na pole namiotowe, gdzie, e, gdzie rozpoczynamy mały before party na miasteczku Sun City, tam gdzie są baseny, tam gdzie jest całe życie e, dla tych naszych festiwalowiczów z pola namiotowego e, przewidziane. Jeżeli chodzi o sam festiwal, oczywiście gramy piątek, sobotę i niedzielę. Jeżeli chodzi oczywiście o artystów, na teraźniejszą chwilę bardzo dużo z nich, duża część już została ogłoszona. Naszym, jak oczywiście zdaniem, fenomenalny line-up, jeżeli chodzi o, o świeżość, jeżeli chodzi o na pewno line-up. Jeszcze, jeszcze do ogłoszenia jest kilka niespodzianek, ale myślę, że na dniach, właśnie jest godzina jedenasta, są ogłaszani następni, chyba dzisiaj Sunset Square, czyli Gdynia, a do końca przyszłego tygodnia mamy poznać już ostatnie gwiazdy, jeżeli chodzi o Sunrise Festival. Jeżeli chodzi oczywiście o niedzielę, History of Sunrise wraca, wraca na scenę Black. Już w przyszłym tygodniu poznamy zagraniczne gwiazdy, które będą towarzyszyły naszej jak gdyby historii. No i w zeszłym tygodniu ogłoszony, ogłoszony start wystawy Sunrise Festival, którą chcieliśmy wybudować tam na terenie naszym.
Już otrzymujemy, za co serdecznie dziękuję, pierwsze paczki od naszych klubowiczów z gadżetami, z, ze wszystkimi rzeczami, które na przełomie tych ostatnich dwudziestu lat mieli ze sobą lub są dla nich jak gdyby pamiątką. I te, i te gadżety znajdą się na wielkiej ścianie, którą chcemy wyprodukować dla, dla naszych wszystkich uczestników przez te ostatnie dwadzieścia parę lat, które, które te gadżety zabrali ze sobą do Kołobrzegu. Dzisiaj oczywiście są pamiątką dla nich. Chcieliśmy zrobić taką pamiątkę dla wszystkich, którzy, którzy byli u nas przez ostatnie lata. History of Sunrise w niedzielę oczywiście potrwa do wczesnych godzin rannych poniedziałkowych, natomiast festiwalowicze na naszym polu namiotowym zostaną razem z nami do poniedziałku, do godziny, do godziny dwudziestej. Mogą korzystać z atrakcji Sun City i całego miasteczka festiwalowego, po czym oczywiście po, będą mieli możliwość sprawdzenia się jak zawsze w naszych alkomatach i w innych jak gdyby miejscach i dopiero wyruszą, wyruszą, wyruszą do domu. Naszym partnerem oczywiście elektronicznym i z którym jesteśmy od wielu, wielu lat tutaj muzycznie, to jest R M F Max i oni też oczywiście transmitują cały Sunrise Festival na żywo od wielu, wielu lat na antenie, jak i wszystkie rzeczy, które robimy w elektronicznym, w elektronicznym wydaniu. W tym roku after party, potężne after party. W tej chwili czekamy na odpowiedzi ze strony, ze strony Urzędu Morskiego i ze strony miasta. Myślę, że to lada dzień zostaje ogłoszone, natomiast codziennie after party będzie odbywało się na naszym miasteczku Sun City, tak jak w latach jak gdyby ubiegłych, natomiast chcemy powołać do życia, żeby ta plaża jednak przy nas, przy nas funkcjonowała. Trzecia impreza, trzecia impreza, czyli Baltic Drive, Drive, Baltic Drive Festival odbędzie się w dniach ósmy dziesiąty. Na to oczywiście powstanie osobna zupełnie konferencja, która będzie chyba na, na początku czerwca, jakoś dokładnie na dwa miesiące przed imprezą, ponieważ jest tam tyle znakomitości e, odnośnie i kierowców, i e, wystawców, i wszystkich, którzy będą tworzyli tą imprezę, że osobną konferencję postanowiliśmy na to wydarzenie stworzyć. Natomiast na pewno dzisiaj chciałbym Państwu chociaż pokrótce powiedzieć, co się będzie działo. Więc impreza będzie ósmy dziesiąty. Jeden z mistrzów driftu stwarza jak gdyby całe pole. Podzieliliśmy imprezę na, na cztery obszary. Pierwszy obszar to będzie Drift Taxi, na którym najlepsi drifterzy w Polsce będą ścigali się W, i w parach, i w pojedynkę, aby przejechać jak gdyby drift. To będzie pod kontenerami i pod częścią jak gdyby zabudowy sceny Black. E, oczywiście wyścigi jedna czwarta mili. E, od przedwczoraj dostajemy gratulacje za organizację tej imprezy w zeszłym roku, właśnie ze względu na bezpieczeństwo i to, co żeśmy postanowili zainwestować w zeszłym roku, czyli betonowe bandy, i one pokazały, że tak powinny się organizować właśnie wszystkie zawody na jedną czwartą mili. Oprócz tego na pewno będą wyścigi nocne oraz tak zwany po raz pierwszy w Polsce Cash Day, czyli kierowcy, którzy chcą się ścigać, wpłacają określoną kwotę, na samym końcu wygrywa tylko jeden i, i zabiera tak zwaną pulę, pulę wygranych. Oprócz tego oczywiście, oprócz tego oczywiście jest cała masa artystów, którzy wystąpią. W piątek będziemy tam gościli Mister Polskę. Po raz, <clears throat> po raz pierwszy na naszych deskach w Nadmorskim Parku Kultury przyjedzie Peja z, z całym Slums Attack z Poznania. Będziemy gościli Malika Montanę i w drugi dzień mamy modelki Tede, Tedego i Paktofonikę. Jeżeli chodzi o klubowe tutaj brzmienia przy tym, przy tej imprezie, na pewno będzie dość duże after party, które pozwoli na dokończenie tej imprezy, tej imprezy po, po wszystkich, nazwijmy to, sportowych zmaganiach. Jeżeli chodzi o tą główną część tego Baltic Drive, oczywiście wystawy, wystawy bardzo drogich, tak zwanych supercarów. Przyjedzie do nas około stu dwudziestu najdroższych samochodów świata, wystawiać się będą oraz będzie też taka strefa. W zeszłym roku oni razem z nami byli tutaj, że, że zbierali na, na karetki pogotowia i można było się tymi super samochodami przejechać na specjalnie wyznaczo-, wyznaczonym torze. No i chyba najważniejsza atrakcja i tak naprawdę partner, który dochodzi do nas, to cały team gigantyczny Red Bulla. Ta impreza będzie w tym roku już sygnowana jak gdyby znakiem Red Bulla, natomiast od przyszłego roku będzie to Red Bull Baltic Drive Festival. A dlaczego o tym mówię? Dlatego, że cały jak gdyby zespół Red Bulla tutaj bardzo mocno jak gdyby nacisnął na to, że będą wszystkie sporty, może nie wszystkie, ale największe ekstremalne pokazane sporty Red Bulla. Będzie potężny pokaz X-Fightersów, czyli, czyli chłopaków na motorach, którzy robią akrobacje. Przygotowujemy w tej chwili potężną trasę jak gdyby dla nich. Będzie pokaz gigantyczny helikoptera Red Bullowskiego, który, który będzie towarzyszył nam przez wszystkie dni. Przylatują do nas najlepsi paralotniarze Red Bullowscy, którzy zrobią pokazy w ciągu dnia i pirotechniczne wieczorem właśnie podczas tych nocnych wyścigów. Oraz czekamy na ostatnią, czwartą atrakcję ze strony Red Bulla, która w tej chwili, w tej chwili się jak gdyby tworzy i, I za chwileczkę będziemy o nim wiedzieli. No wszelkie szczegóły odnośnie tego Baltic Drive Red Bull Festival chciałbym, żeby, żeby wybrzmiały od tych właśnie najlepszych kierowców i tych osób, które na tej konferencji prasowej wypowiedzą się na ten temat. Natomiast impreza na pewno motoryzacyjna i, i można powiedzieć troszeczkę rodzinna, szykuje się nam naprawdę wielka, więc, więc serdecznie na nią zapraszam. I to by było generalnie tutaj, jeżeli chodzi o, o Kołobrzeg, na tyle. Oczywiście nasza M D T Production produkuje już coraz więcej, coraz więcej wydarzeń. Mogę tylko powiedzieć na temat Gdyni i Sunset Square, które mamy piętnastego szesnastego sierpnia. Jedna z najlepszych, można powiedzieć, line-upów, jakie kiedykolwiek stworzyliśmy przez dwa dni. Potężna ekipa Afterlife od Emraka przez Cassiana, Camelphata, skończywszy oczywiście na, na królu, można powiedzieć, Progressive, czyli, czyli Eric Prydz w drugi dzień i cała reszta to w Gdyni. No i oczywiście robimy całą trasę Borisa Brejchy, po, po, robimy ją w Łotwie dwunastego września, dwudziestego szóstego w, dwudziestego siódmego listopada w Oslo w Norwegii i, i robimy później dwudziestego ósmego listopada w Krakowie na Tauron Arenie Kraków. To by było na tyle, w, myślę, że w tym roku. Serdecznie zapraszam, jak są jakieś pytania.
Czy sprzedaż biletów na sam festiwal i Sunrise Festival już ruszyła? Jeśli nie, to kiedy ruszy i jakie ceny?
Jakie ceny? Jest, są w tej chwili cały czas w sprzedaży. Nie znam aktualnych cen, jeżeli chodzi, to trzeba jak gdyby odwołać się do wydarzenia. Na każdym wydarzeniu, czyli sun festival kropka p l i sunrise festival kropka p l, są odnośniki, bilety po prawej stronie w samej górze. Klikając na te odnośniki, przechodzimy na tak zwaną nakładkę, która jest na m d t production kropka p l, na stronie, która ukazuje wszystkie nasze wydarzenia, scentralizowana bileteria, która, która daje jak gdyby nam taką platformę do tych wszystkich wydarzeń, które produkujemy już na całym świecie.
Wspomniałeś wcześniej, że czekacie na decyzję Urzędu Miasta i Urzędu Morskiego w sprawie plaży pod afterparty, ale to rozumiem, że miałeś na myśli plażę w Podczelu czy, czy w Kołobrzegu?
W Kołobrzegu.
To przy molo, czyli wróciło to, tak?
Przy molo, tak. Jesteśmy, jesteśmy jak gdyby skłonni do tego, aby jeszcze raz ten after, w ogóle moim jak gdyby marzeniem, nie wiem czy pamiętacie Państwo w moich jak gdyby rozmowach, to było to, aby całe miasto jak gdyby żyło festiwalami obydwoma. Chcielibyśmy powołać na pewno do życia gdzieś tam taką komórkę, że w każdym miejscu, powiedzmy w każdym klubie i w każdym miejscu, które chciałoby chociaż odrobinę powiedzmy tego powiewu festiwalowego, jesteśmy w stanie Poprosić naszych D J, żeby nie tylko grali u nas, ale powiedzmy w klubach, powiedzmy w kawiarniach czy w innych miejscach, tak jak to się ma jak gdyby odnośnie dużych imprez elektronicznych, na przykład Amsterdam Dance Event. Ja zawsze o tym mówiłem. Natomiast um, uważamy, że, że ten after party, który zawsze był e, przy tym molo, daje część jak gdyby tego, że, że to miasto też otrzymuje jako miasto, jako centrum miasta od nas taką chociaż cegiełkę. Natomiast jaka będzie decyzja, no to z, jak gdyby zobaczymy, ta, ta plaża w tamtym miejscu i nie po to wynosiliśmy się jak gdyby z Kołobrzegu w tamto miejsce, żeby jak gdyby wracać, natomiast no, zaczekajmy, zaczekajmy na, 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 na tutaj na odpowiedzi, na decyzję.
Jeżeli chodzi o sam teren imprezy, Sunrise i, i Sun i sceny, jakieś niespodzianki szykujecie? Coś się zmieni?
Czy jakieś niespodzianki? Myślę, że, myślę, że jesteśmy o krok dalej. Wybudowaliśmy kolejne jak gdyby rzeczy, kolejne udogodnienia przede wszystkim dla, dla ludzi, którzy są na miejscu. Odwodnienia porobiliśmy, żeby jeszcze bardziej być przygotowanym na tym, na to, aż nazwijmy to spadnie deszcz i, i w razie zaleje kogokolwiek. Natomiast tak, jest zmiana jak gdyby na samym wejściu po lewej stronie między hangarami, gdzie była strefa chilloutowa, powołaliśmy do życia, tam są piękne drzewa, które żeśmy bardzo ładnie jak gdyby poprzycinali, korony są bardzo ładne i, w, i one wypuściły bardzo ładne, bardzo ładne liście i właśnie w tamtym miejscu stworzyliśmy scenę green, właśnie między tymi drzewami, podświetlając te drzewa, więc będzie jak gdyby nowa scena, to jest piąta scena, która jakby powstaje, natomiast szósta scena będzie pod namiotem i jeszcze nie mogę zdradzić jak gdyby miejsca, oczywiście na naszym terenie, ale będzie to scena hardstyle'owo, hard techno. To jest no, dziś bardzo mocno jak gdyby idący kierunek z Niemiec, ten hard techno coraz mocniej jak gdyby nadchodzi tutaj nad, nad nasze polskie elektroniczne brzmienie. To jest jedyna, jedyna taka, znaczy jedyna, jedyna i bardzo potężna zmiana, jeżeli chodzi o tą scenę i, i jak gdyby wirtualność tego.
W zeszłym roku wydaje się, że chyba dosyć dobrze zafunkcjonowała komunikacja we współpracy z komunikacją miejską. Czy ten model dowozu y, uczestników i odwożenia ich spod terenu festiwalu w tym roku zostanie powtórzony, czy coś innego, nowego?
Tak, no, bardzo dużą przykrością przyjąłem to, że nie ma pana prezesa komunikacji miejskiej, bo pracowało nam się naprawdę bardzo dobrze i rozumiał jak gdyby potrzeby i uczestników, i naszych, i nasze, natomiast całe szczęście jest tam cała kadra, która cały czas pracuje, więc między innymi pan Roman, Roman Świątek, więc myślę, że, że jesteśmy w dobrych rękach. Myślę, że, myślę, że każdy zdaje sobie też z tego sprawę, że jak gdyby ta komunikacja, która zagrała w tamtym roku, to jest takie, no, takie naprawdę bardzo mocne must be przy organizacji jak gdyby tej imprezy i myślę, że że tutaj nie ma co grzebać w dobrze u-, urobionym cieście i tylko po prostu prosić o to, żeby to funkcjonowało tak samo. My żeśmy zamówili specjalny przystanek tam na, na terenie, on będzie no, w połowie chyba czerwca przyjedzie, jest zaprojektowany i fantastycznie wygląda, więc ci wszyscy, którzy, którzy będą chcieli czekać na te autobusy, na pewno będzie funkcjonowało to. Natomiast jesteśmy po pierwszych spotkaniach oczywiście z, z policją w kwestii jak gdyby odblokowania jednej drogi wyjazdowej. Uważamy, że moglibyśmy pogrzebać w tym, co już dobrze funkcjonuje i jednak wypuścić uczestników imprezy nie przez osiedle w nocy od, od którejś godziny, tylko jednak tą drogą Ustronia Morskiego, gdzie, gdzie nikt jak gdyby nie mieszka. Będziemy w tym kombinowali, zobaczymy, jak to jak gdyby wyjdzie. No, idziemy też za głosem mieszkańców, którzy, którzy ten, nazwijmy to, podnoszą tutaj tą informację na temat tego, że ten wyjazd jest no, dość ciężki, utrudniony i tak dalej, i tak dalej. No i chcielibyśmy jak gdyby tutaj wyjść naprzeciw, spróbujemy. No może w ten sposób. No, tak. Dziękuję bardzo wszystkim. I